Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sernik ze śliwkami. Na ciasto będziemy potrzebować 3 jajka, szczyptę soli, 1,5 szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności 250, pół szklanki cukru, 100 ml oleju, łyżeczkę proszku do pieczenia. A tutaj mam do masy serowej kilogram sera z wiaderka, jedną szklankę cukru, 2 duże łyżki mąki ziemniaczanej i 6 białek. Białka z cukrem i szczyptą soli ubiję na sztywno. Połączymy z serkiem i mąką. A tutaj mam 40 deko śliwek. Śliwki pokroiłam i opruszyłam 2 łyżkami kisielu. Teraz ubijam białka na sztywną masę z cukrem i jajka. Masę jajeczną już mam ubitą, białka również. I teraz do masy jajecznej dodaję proszek, dolewam olej i dodaję mąkę. I dokładnie mieszam. Składniki dokładnie należy połączyć. Tak. I ciasto już mam połączone, a teraz przygotujemy masę serową. Białka mam ubite, do białek dodam ser, dodam mąkę ziemniaczaną i dokładnie pomieszam. Należy bardzo dokładnie połączyć.
Tak, składniki już mam masy serowej połączone. I teraz już będziemy, jeszcze zbiorę brzegi. Super. I teraz śliwki również pomieszam. Śliwki są już oprószone kisielem. I teraz formę 17 na 27 centymetrów mam wyłożoną papierem do pieczenia. Większą część ciasta wykładam do formy, a 1/3 zostawię. Rozprowadzam po całej powierzchni w ten sposób. Tak. I wykładamy na ciasto masę serową. Wyrównujemy powierzchnię. Tak. I na masę serową wykładamy śliwki. Też starajmy się, aby ta cała powierzchnia była pokryta śliwkami. Jeżeli lubimy, możemy śliwki opruszyć cynamonem, a jeżeli nie, to możemy zrobić taką wersję, jak ja zrobiłam.
Tak. Mamy przygotowane. Tak się staram rozprowadzić po całej powierzchni. I teraz na wierzch damy pozostawione ciasto. Rozłożymy tak już dowolnie. Możemy to zrobić rękoma. Rozłożymy niewielkie kawałeczki ciasta po całej powierzchni i sernik będziemy piekli w 170 stopniach godzinę czasu. I tak przygotowany sernik powędruje do piekarnika. Zawsze sernik studzimy przy uchylonych drzwiczkach. Tak. Sernik ze śliwkami wędruje do piekarnika. Tak, mamy przygotowane ciasto i wędruje do piekarnika na godzinę czasu w 170 stopniach. Sernik ze śliwkami mamy upieczony, wierzch oprószę cukrem pudrem. A tak wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sernik ze śliwkami.